Gelina Jegorowna, a gdzie mój ukochany kot Wasia? Zdziwiła się synowa, próbując nowego pasztetu od teściowej. Teraz w tej rodzinie jest o jedną babcię mniej. Wszystkim życzę miłego dnia i doskonałego nastroju. Zanim zaczniemy, napiszcie w komentarzach, w jakim jesteście nastroju, czy subskrybujecie kanał i czy postawiliście lajka. Przyjemnego słuchania. Pierwsza wizyta teściowej w mieszkaniu synowej miała miejsce po ślubie. Wtedy troskliwa mamusia przyjechała z wioski z torbami, by wypełnić lodówkę młodych. Oddawanie własnego syna obcej kobiecie to nie to samo, co wysłać go do sklepu po chleb lub na studia do ośrodka wojewódzkiego. Stamtąd przy sprzyjających okolicznościach nie wracają. Matka chciałaby, by małżeństwo syna było dożywotnie. Ale Gelinę Jegorowna już widziała. Syn kilka razy przywoził ją na wieś. Dziewczyna jej się spodobała. Teraz chciałaby zobaczyć, w jakich warunkach będzie żył Rastislav. Wesele świętowano na wsi, na łonie natury, tam był porządny ośrodek. To tam zorganizowali uroczystość. Zabawili się znakomicie. W każdym razie Gelina Jegorowna nie zauważyła, by ktoś pozostał niezadowolony. Ale jakoś szybko młodzi zdecydowali się na ślub. Ona nawet nie zdążyła bliżej poznać przyszłej synowej i zobaczyć, jak ona żyje. A jak zobaczyła, to była w szoku. U Ali wszystko było tak bezsensownie zorganizowane. Mieszkanie na dziewiątym piętrze. Niezła ze wszystkim, czego potrzeba, ale oprócz tego cały zwierzyniec, a po co ten królik? Grymaszyła Gelinę Jegorowna. Żadnego pożytku z niego, tylko brud. I tak porządnie nie zjesz, same włosy. Trzeba dokarmiać, oczy synowej wyszły na wierzch. W końcu to domowy królik ozdobny, nie do jedzenia, a u mnie też są domowe, ale przynajmniej jest z nich pożytek, protestowała teściowa. Wiesz, że to najzdrowsze mięso, mamo, przestań, zażądał syn. U nas Stepkę to członek rodziny, jak kot. Przecież kotów nie jesz, a po co kot? Uśmiechnęła się matka. Macie dwie bezużyteczne zwierzęta. Rozumiem. U nas kot łapie myszy. A u was jakie myszy? Teściowa była zdezorientowana. Jaki sens trzymać bezużyteczne zwierzęta? Niektórym ludziom brakuje na siebie, a żona Rostika wymyśliła coś takiego. Nie ma żadnego pożytku, tylko pieniądze na tych pupili wydawać. Królika można by zjeść, po co marnować dobro. I do kota też się przyczepili, że podobno roznosi zarazki. Chociaż on z mieszkania nigdzie nie wychodzi. Według Galiny Jegorowny koty w domu są potrzebne tylko do tępienia myszy. I powiedziała synowej, że Wasię trzeba gdzieś na wieś oddać, tam będzie z niego większy pożytek. Ale odpowiedziała, że obejdzie się bez dietetycznego mięsa, jej królika nikt jeść nie będzie.
I kota ona nikomu nie pozwoli oddać. Może właśnie dlatego, że mają kota, nie ma u nich myszy. Skąd teściowa wzięła, że Wasia jest bezużyteczny? On zasłużenie dostaje swoje jedzenie, raduje ludzi. Radością się nie nasyci, niezadowolona stwierdziła teściowa i na chwilę ucichła, aby zebrać myśli. Gelina Jegorowna i tak tego tak nie zostawiła. Bardzo martwiła się, że dzieci wydają pieniądze na swoje bezużyteczne zwierzęta. To znaczy pożyteczne, ale synowa w żaden sposób nie chciała tego uznać. I jej mąż też powtarzał, że i kot, i królik to członkowie rodziny, a nie cenne mięso. W końcu teściowa pokręciła głową i przytoczyła ostatni argument, lepiej by młodzi mieli dzieci. Zresztą potem dziecku lepiej jeść dietetyczne mięso niż głaskać pchlarza królika. Teściowa jeszcze nie wiedziała, że z dziećmi Rastislav i Ale się nie odkładają. Synowa jest już w ciąży, ale we wczesnym etapie i jeszcze nikomu nie powiedzieli. Więc młodzi w kwestii dzieci milczeli, a za to bronili domowych zwierząt, można je po prostu kochać, one po prostu przynoszą radość i tak, dla niej są jak członkowie rodziny. Ale dobrze, kłócić się z teściową nie miało sensu. Na szczęście nie pojawiała się często w gościach, a w rozmowach telefonicznych zwierzęta były ostatnią rzeczą, o której mogła pamiętać. Tylko podczas osobistych spotkań przeszkadzały jej. I oto nastąpiło kolejne osobiste spotkanie, a tym razem matka męża przyjechała na tygodniowy pobyt. Synowa podeszła do tego ze zrozumieniem. Gelina Jegorowna ma do tego prawo. Teraz Rostik tu mieszka, więc jego matka może przyjeżdżać w każdej chwili. Chociaż ale rozumiała, że znowu będą rozmowy o pożytecznym mięsie i braku myszy w mieszkaniu, wizyta teściowej jej nie wystraszyła. I oczywiście nie było dnia, żeby gość nie kłócił się o to, że u niej na wsi taka sama żywność, jak u młodych, przynosi korzyści. Ale skutecznie się broniła, a mąż prosił matkę, by pogodzić się z tym, że u nich tak jest. Wydawałoby się, że przyjechała w gości i niech żyje jak w gościach. Teściowa nie była proszona o nic, nawet synowa nie prosiła jej o gotowanie. Ale jak Gelina Jegorowna, wiejska mieszkanka przyzwyczajona do całe życie pracować, może siedzieć bezczynnie? Dla niej pojęcie odpoczynku to zobaczenie dzieci, pomoc im, uczczenie ich pysznym jedzeniem. Sprzeczanie się z nią było bezcelowe. Kiedy dzieci były w pracy, krzątała się po domu, przygotowywała im coś pysznego, aby po pracy mogli odpocząć. Ale i tak była zadowolona, że teściowa w czymś pomaga. Chociaż przygotowywała jedzenie na swój sposób, tłuściutko, gęsto, dużo, ale za to oni po pracy mogli się zrelaksować. Nic, można wytrzymać tydzień takiej troski. A przy tym codziennie niespodzianka, teściowa starała się przygotować coś nowego.
Właśnie tego dnia Ale i Rostik wrócili do domu, a jego matka od razu zaprosiła ich do stołu. Wszystko gotowe, siadajcie, będę nakrywać, jak zwykle Gelinę Jegorowna, zadowolona, czekała, że po skosztowaniu będą ją chwalić. Przecież się starała, jej wysiłki muszą być docenione na miarę zasług. Sama się też chwaliła i oczekiwała tego samego od innych. Tego wieczoru kolacja okazała się prosta, ale domowo przytulna. Na stole królowały rumiane ziemniaki, apetyczny pasztet i duma teściowej, domowe kiszone ogórki własnej roboty. Teściowa, jak zwykle, nie omieszkała podkreślić swoich kulinarnych osiągnięć. Z widoczną przyjemnością opowiadała o procesie kiszenia, tajemniczych składnikach i o tym, ile czasu zajęło przygotowanie tych przysmaków. Przy okazji nie obyło się bez porównań z synową Allą. Według teściowej młode pokolenie nie ceni tradycji domowych przetworów. Ale przecież nie będzie się tak męczyć. Ma pracę, sprawy, czasu w bród. Zauważyła z lekkim potępieniem w głosie. Teściowa była głęboko przekonana. Współczesna młodzież wybiera szybkie rozwiązania. Półprodukty, dostawy jedzenia, sklepowe ogórki kiszone – to wszystko jej zdaniem oznaki pośpiechu i braku należytego stosunku do rodzinnego stołu. W naszych czasach potrafiliśmy doceniać domowe jedzenie. My nie leniliśmy się stać przy kuchence. Dodała, zapominając wspomnieć, że ale oprócz pracy ma masę innych obowiązków. Teściowa szczególnie zwracała uwagę na swój pasztet. Z niecierpliwością czekała, kiedy w końcu go spróbują. Ten pasztet zrobiłam sama, uśmiechała się. Używałam tylko świeżych składników, marchewka i cebula, własne, przywiezione. Mogę się założyć, że tylko w sklepie kupujecie pasztety, sami nigdy byście nie robili. Rastislav milczał, a jego matka oczekiwała reakcji synowej, chciała właśnie na niej zrobić wrażenie. Teściowej wydawało się, że dla Ali wciąż nie jest wystarczająco autorytetem. Synowa powoli posmarowała pasztet na chlebie, odgryzła kawałek. A potem zdziwiła się i zaczęła rozglądać. Dziwne, a gdzie ten Wasia? Zapytała zaskoczona, on zawsze kręci się obok podczas jedzenia, zwłaszcza gdy jest mięso na stole. Aha. Wypraszał mięso, uśmiechnął się mąż. Dałaś mu coś w ciągu dnia? Zapytał matkę. Tak, on cały dzień tylko śpi i je. Zaśmiała się. Lepiej powiedz, jak ci smakuje pasztet? Pyszny, prawda? Pamiętasz jego smak? Gelina Jegorowna przypomniała synowi, że gdy był mały, to znaczy mieszkał z nią, ona przygotowywała mu wszystkie mięsne potrawy wyłącznie w domu, bez żadnych kiełbas i półproduktów. Przecież jest pyszny, prawda? Dopytywała się. I kiedy syn i synowa zgodnie pokiwali głowami, Wypaliła coś, co zmusiło Allę do wypłucia wszystkiego z powrotem na talerz. Oto po to są króliki. Dumnie podsumowała. Teraz rozumiecie. W jakim sensie? Patrzyła szeroko otwartymi oczami na teściową Alę. Gelina Jegorowna się zmieszała, zaczęła mówić, że zamiast robić jej pretensje, lepiej doceniliby to, co przygotowała, a króliki ludzie hodują po to, żeby je jeść. Pasztet zrobiłam z waszego. Tak, wzruszyła ramionami. Ale przecież jest pyszny, pomyślcie lepiej, jaka z tego korzyść. I w ogóle, po co w mieszkaniu zwierzęta? Synowa zerwała się i pobiegła do pokoju, gdzie był królik. I ku swojemu przerażeniu nie znalazła go tam. A pusta klatka była umyta i stała na balkonie. A na teściową rzuciła się Ale. Mąż musiał ją odciągnąć i uspokoić. A co Wasia? Zmarszczył brwi teściowa. Przecież mamy cywilizację, kotów nie jemy. Wypuściłam go na zewnątrz. Na pewno w waszych piwnicach są szczury, przyda się. U Ali jeszcze większy atak histerii się zaczął. Kot był jej domowym zwierzakiem, nigdy nie był na zewnątrz, boi się wychodzić z mieszkania. Ale teściowa spokojnie opowiadała, że sam wybiegł, gdy ona wychodziła. Mówi, że nic złego nie zrobiła, po prostu postanowiła go wypuścić na dół. A on, poczuwszy wolność, z radością dał drapaka. Nic się nie stanie, gdzieś tam na dole biega, machnęła ręką Gelina Jegorowna. A co, trzymacie go w mieszkaniu? Opowiadacie o miłości do zwierząt, a sami nad nimi znęcacie się. Myślicie, że im się takie życie podoba. Teściowa nie okazywała ani grama żalu. Uważała, że królikowi w pasztecie jest zdecydowanie lepiej niż w klatce, a kotu w piwnicy lepiej niż w domu. Okazała się, jak się wydaje, wyzwolicielką. Tym razem nawet mąż Ali zgodził się, że jego matka przesadziła. Dobrze, po prostu krytykowała. Nic jej nie mówił. Ale zrobić coś takiego ze zwierzętami, które jego żona uważa za członków rodziny, to już przekracza wszelkie granice. Jakie to członkowie rodziny? Protestowała Gelina Jegorowna. Całkiem straciliście rozum. Dokąd zmierza ten świat? Ogólnie rzecz biorąc, gdy żona płakała, Rastislaw powiedział matce, żeby wracała do domu. I jakby się nie tłumaczyła, on nie zaakceptował jej wyczynu. A teściowa tylko pogarszała sprawę, zamiast przeprosić, udowadniała, że dzieci mają rację. Do końca upierała się przy swoim i odmówiła pójścia szukać kota. W końcu gość musiał wyjechać wcześniej do domu. Oczywiste, że nie zgodziła się z zarzutami, nawet nie pożegnała się z synową. Uważała, że można ją zrozumieć. Komu by się podobało, że go wyrzucają? Ale jej nie zrozumiano. Po tym teściowa nie była już zapraszana w gościnę. I sama nie wybaczyła synowi i synowej.
Że ją wyrzucili. Więc wygląda na to, że wnuki Rostika będą miały o jedną babcię mniej. Kota potem szukali, ale nie znaleźli. Ale uważała, że teściowa dodała go też do pasztetu. Co innego można było pomyśleć? Jeśli bezlitośnie rozprawiła się z niewinnym, słodkim królikiem, to mogła równie dobrze załatwić i kota. A pasztet oczywiście od razu wyrzucili. Na szczęście Wasia znalazł się po kilku dniach. Ludzie wyłowili biedaka w piwnicy sąsiedniego domu i przynieśli właścicielom. Dobrze, że z kotem wszystko w porządku, bo inaczej ale poważnie myślała, że teściowa byłaby do tego zdolna, ale i tak szkoda tego królika. Trzeba było wpaść na taki pomysł i liczyć, że dzieci ucieszą się z takiej niespodzianki. Mąż, żeby niczego nie przypominało żonie o utraconej maskotce, chciał oddać klatkę komuś innemu, ale okazało się, że i im się ona przyda. Tydzień po wyjeździe teściowej małżonków czekała niespodzianka. Mężowi zadzwonił sąsiad matki i długo o czymś rozmawiali. Rostik nawet wyszedł na balkon, żeby żona nie słyszała. Ale już myślała, że stało się coś ze świekrą. Kiedy mąż skończył rozmowę, nie odpowiadając na pytania żony, zaczął się szykować do wyjazdu na wieś. Żona dopytywała się i oferowała pomoc. Jeśli coś poważnego, to nie zważając na urazę, pomoże. Ale mąż był jakoś poddenerwowany. Machnął ręką i powiedział, że wszystko w porządku, sam się tym zajmie. Ale zrozumiała, że to jakaś przykra sprawa, ale nie na tyle duża, żeby się martwić. Nawet pomyślała, że może teściową dosięgła kara. I jakie było zdziwienie młodej kobiety, gdy mąż wrócił do domu z królikiem. Z ich Stepką, żywym i nienaruszonym. Ale rozpłakała się, nie wierząc w swoje szczęście. Nie mogła zrozumieć, jak to się stało. Teściowa ich oszukała i nawet nie przyznała, że Stepkę żyje. Po co jej to? Ale, ale przedwcześnie oczyściła Galinę Jegorownę. Ta rzeczywiście zamierzała upiec ich u tak samo, jak robi to ze swoimi królikami. I teściowa myślała, że w pasztecie był Stepkę. Ale sprawa miała się tak. Teściowa, choć trzymała żywe zwierzęta, sama nikogo nie zabijała, brzydziła się tym. Rozprawa z tym, proszę bardzo, ale pozbawić życia sama nie miała odwagi. Zawsze prosiła sąsiada. I oto gościła u dzieci, a królik synowej nie dawał jej spokoju. Cały czas myślała, jak wytłumaczyć dzieciom, że taki żywy stwór ma zupełnie inne przeznaczenie. I tu właśnie przyszedł ten sąsiad w interesach do miasta. Zadzwonił do niej, żeby porozmawiać i wtedy wpadła na genialny pomysł, dlaczego by mu tu też nie pomóc z tym królikiem. Poprosiła go, żeby zabił Stepkę. Sąsiad zgodził się, mają czas.
Jaka mu różnica, gdzie to zrobi? Galina Jegorowna dała mu trochę pieniędzy za to. Czemu by nie dorobić? Powiedział, że u kolegi w garażu to zrobi. Ale potem zobaczył tego królika i zrobiło mu się go żal. Uznał, że nie ma co takiego pięknego zwierzaka puścić na pożarcie. I kupił na targu mięso królicze, oddał je Galinie Jegorownie, a stepkę zabrał sobie, zamierzał podarować wnuczce. Matka Rastislawa niczego nie podejrzewała. A gdy wróciła do domu, poskarżyła się sąsiadowi, że z powodu jakiegoś królika została wyrzucona. Własny syn osobiście poprosił ją, żeby opuściła mieszkanie. Sąsiad nie znał szczegółów sprawy z królikiem, nie myślał, że Galina Jegorowna bez pozwolenia postanowiła go zabić. A może i wiedział, ale nie powiedział Rastislawowi. Ale wysłuchawszy skargi jego matki, postanowił zwrócić zwierzątko właścicielom. Tak więc na szczęście młodych, wszystkie ich zwierzęta pozostały przy życiu. I choć Stepkę nie został zjedzony, teściowej i tak nie wybaczono. Wszak królik przeżył tylko dzięki czystemu przypadkowi.